Dzięki środkom pozyskanym na rozwój miast partnerskich Cittaslow Biskupiec realizuje budowę ciągów pieszo-jezdnych wraz z dodatkową infrastrukturą w postaci ławek, koszy na śmieci czy stojaków na rowery.
W tej chwili jesteśmy nad jeziorem Kraks Mały i Kraks Duży, gdzie są budowane ciągi pieszo-rowerowe. Na całym terenie miasta będzie to ponad trzy i pół kilometra ciągów pieszo-jezdnych, z czego większość jest dofinansowana właśnie z sieci miast Cittaslow. W tym roku zamierzamy wszystkie te inwestycje już skończyć, a także rozpocząć budowę plaży, plaży miejskiej na jeziorze Kraks Mały.
W skład inwestycji wchodzi również utwardzenie placu z torem dla rolkarzy na terenie dawnej jednostki wojskowej. Tam dzieci będą mogły bezpiecznie uczyć się jazdy na rowerze, deskorolce czy rolkach, natomiast dorośli aktywnie wypocząć. To jednak nie wszystko, albowiem Biskupiec wraz z miastem Szczytno, gminą Dźwierzuty oraz powiatem szczycieńskim wkrótce przystąpią także do budowy ponad czterdziestokilometrowej ścieżki rowerowej łączącej oba miasta.
Mamy do zrealizowania wspólnie z miastem Szczytno i z powiatem szczycieńskim ścieżkę rowerową do samego Szczytna, ponad czterdzieści kilometrów trasy rowerowej. Myślę, że tutaj wspólnie z miastem Szczytno i z powiatem szczycieńskim uda nam się wyłonić wykonawcę i zrealizować również tą inwestycję.